16 czerwca 2029 roku na Stadionie Narodowym odbył się wielki piknik rodzinny z okazji urodzin naszego wielkiego i czcigodnego wodza. Spontaniczny tłum wiwatował i nie ukrywał swego wzruszenia, widząc swojego wielkiego przywódcę. W przeddzień swoich urodzin czcigodny wódz narodu Jarosław Wielki w dniu wyborów jako jedyny ustanowiony prawnie wyborca oddał jedyny głos na jedynego kandydata. Kaczańska Republika Ludowo-Demokratyczna pod przywództwem wielkiego Jarosława stała się najbogatszą gospodarką świata. Nie istnieje już pojęcie inflacji i deficytu. Nasza waluta jest najmocniejszą na świecie. Obecnie 10 kaczanów to równowartość 100 dolarów. Minimalna krajowa osiągnęła najwyższy poziom i obecnie wynosi 5000 kaczanów. Program Mieszkanie Plus rozwija się na potęgę i na każdym horyzoncie widać nowo powstające osiedla. Czcigodny ojciec narodu cyklicznie spotyka się z najmłodszymi kaczankami. Uśmiechnięte i radosne dzieci nie mogą ukryć swojego szczęścia, by móc osobiście stanąć przy boku wielkiego wodza. Dzięki programowi 2000 Plus kobiety nie muszą już pracować. Ich jedynym zajęciem jest wychowanie i rodzenie dzieci. Kaczańscy mężczyźni przyjmują się powstających jak grzyby po deszczu nowych zakładów pracy, fabryk zbrojeniowych, hut i nowo otwartych kopalni. Zlikwidowano urzędy pracy, zaszłość ohydnej platformerskiej polityki. W Kaczańskiej Republice Ludowo-Demokratycznej nie ma już ani jednego bezrobotnego. Z biednych krajów zachodnich wracają tłumnie obywatele dawnego komunistyczno-platformersko-liberalnego reżimu. Nasza narodowa telewizja dba nieustannie o to, by Kaczanie na bieżąco śledzili rozwój i potęgę naszego pięknego kraju pod przywództwem